Witam w kolejnym odcinku z, tym razem już z serii Enter Game Talisman Online. To będzie nasz już drugi odcinek. Oto nasz skowroneczek. Tak zaczęliśmy, zaczęliśmy nim grać i będziemy kontynuowali naszą grę. Mamy już jedną misję. Bierzemy kolejną. Teraz gdzie on był? Chyba tam. Tak, tutaj go mamy. Kill Blood Eidolon. Jak już widać, mamy czwarty level. Nie wiem, sprawdzę, czy nie trzeba było broni naładować. Jednak trzeba. A to dopiero jak już dojdziemy. Tak. No i to już tutaj powinno być. Tak, mamy ich. Mamy zabić ich ośmiu. On będzie nas pierwszy. A, zapomniałem broń naładować. No i mamy czwarty level naszego łuku. Mówię, że naprawdę warto ładować, bo wiele większy damage jest. No a później to sobie by to wyobrażał z łukiem na pierwszym levelu chodzić. No i jedziemy dalej. Nie wiem, chyba muzyczka jest wyłączona. Audio. Muzyk.
Nie, zobaczymy. Włączyć włączyłem. <laughs> Czemu tamer? Dlaczego Tamerem gram? No bo to jest świetna postać, jak dla mnie. Najbardziej, największy damage ma. Może szybko zabijać, szybko używać swoich skilli, a przy tym mało tracąc many. Z porównaniem do reszty postaci to naprawdę jest to mało. Okej, zabiliśmy już, ale mamy jeszcze jednego złapać za pomocą tego przedmiotu. Ten quest to tylko ma tamer właśnie, bo tylko on będzie posiadał swojego stworka. Tutaj oddamy misję. Znaczy, o, muzyczka jest, czyli jest wszystko dobrze. A najpierw zabijemy Big Blood Eidolon. Czy Eidolon? Nie wiem. Ja to z angielskim niezbyt dobrze się mam. Będzie tak za mną łaził. Jak oddam tą misję, to oczywiście go już nie będzie, ale będę mógł łapać wszystkie stworki, jakie chcę. No stworki. Wszystkie oprócz takich, oprócz takich, którzy mają ludzkie postacie, można powiedzieć. Można będzie tylko łapać yy, te stworki, które mają taki sam level albo mniejszy. Wyższych niestety nie można. Nie można również łapać y, tych stworków z jaskiń.
No tam, tam są o wiele lepsze. Mają więcej żyć i więcej biją. Jakby takiego złapać, to normalnie wszystko by się samemu robiło. Chociaż jak tamer jest dobrze no, rozbudowany, w sensie mm, ma lepszą, ma dobrą broń i dobrze, dobre E Q, to tam może sporo zdziałać sam. Zrobić sam kawę, czy te jaskinie. No inne też postaci mogą, nie? Samemu, same robić. Jak się wykokrzą, że tak powiem. No ale w mniejszym stopniu. Tamer ma swojego peta, który w dużym stopniu mu pomaga. No i zdobyliśmy zdobyli z questu. Założymy sobie. No chyba zmienili. Wcześniej dostawało się zielone itemki. Jak widać, niebieskie są zawsze lepsze od zielonych. Tu jeszcze jest jeden. No, a tu pisze, że zdobyliśmy piąty level. Wykonuję misję. I teraz przydałby nam się mistrz takowy. Naciskając klawisz K mamy tutaj My Master, my, my Apprentice i Help. A tutaj pisze, że można być mistrzem, mając trzydziesty level lub większy. Swoich uczni można zdobyć, jeżeli ma się piątego do dwudziestego levela. No i jak znaleźć takiego mistrza? No, można chodzić i szukać. No to też dobry by pomysł, no ale komu się tam chce chodzić. Można, można również tutaj nacisnąć na Master List. Skoczy nam lista aktywnych mistrzów. <laughs> To jest nick danej osoby, level, profesja, jaką ma, ile już miał uczni, kiedy się zarejestrował, tak można powiedzieć. To nie jest obowiązkowe, ale jak ktoś chce zdobyć E Q, bo za uczni dostaje się punkty, a później można rozdać je w U N P C od Repa Reputation jakiegoś. To całkiem dobrze by było. Można tutaj wybrać i wtedy Apply się nacisnęło. Wtedy on by musiał nas przyjąć. Ale można również z jakimś tu pogadać. History. I can I be your up? Dobra. No i K. I mój czekam, aż przyjmie nas. No i tu jest nasz mój mistrz. Jesteśmy na czerwono, czyli musiałby nas przyjąć. Już jesteśmy na biało, czyli nas przyjął. No i teraz jakby jesteśmy jego uczniem. No, dostaliśmy maila. Nigdy wcześniej tego nie było. W ostatnim patchu to zmienili odnośnie uczni i mistrzów. A, system mail. No, że nas przejął ten gościu. No, w porządku. Idziemy kolejne misje robić. To wyłączyć. Nie chcę z nikim pisać. To trzeba tylko wystarczy pogadać. Wcześniej trzeba było bić się z nim. <laughs> Taki test sprawności. Bicia się z nim. Jak pamiętam, to na początku mojej gry to ciężko było.
Ledwo co zab-, zabiłem go. No nie zabiłem. Zabija się ich. No ale zwyciężyłem, no tak. No i zdobyliśmy szósty poziom. Teraz można dać, zdać mu report. Jak widać, zalegamy z jednym reportem. To jest ważne, żeby mu dać reportę, później on będzie się upominał. Chyba że nie, jak u niego. On zalega z dwudziestą piątej. dwadzieścia pięć reportami. Okej. No i jak zdaliśmy raport, to, to piszę, że jego achievement level wzrósł o jeden, a my dostaliśmy ekstra expa i energię. No on też dostaje, ale mało też. U nas to jest jakieś pięć procent, cztery procent. U niego tak mało, że masakra. No i mamy misję od aukcjonera. Mamy zdobyć pięciu przyjaciół. No to można w łatwy sposób zrobić. Nie trzeba ganiać po mieście i szukać. I zostaniesz moim przyjacielem. <laughs> Potrzebuję do misji. Można tutaj wziąć ranking list. Tu nacisnąłem. Po prostu po kolei. Add friend, add friend, add friend, add friend, add friend. Mamy pięciu. Proszę, ładnie jest. I jest misja zakończona. Mamy udać się do niego. I kolejna misja, zabić wolf. Dostaliśmy niebieski. To można teraz merge zrobić. Jakby ten powiedzieć, ten gorszy łuk, i który ma większy level. Wkładamy po lewej stronie, ten lepszy z mniejszym levelem po prawej. W takim wypadku to powinniśmy otrzymać. Proszę, jest. No to, to ja mogę wyrzucić. Ech.
Ulepszę sobie. No, naprawdę zmienili. Wcześniej dostawało się zieloną broń. No, to jest o wiele lepsze dla, dla początkujących. Nie wiem, jak długo nagrywam. No jeszcze trochę. Najwyżej będzie więcej do oglądania. No tak, założyliśmy nasz pierwszy asystent, talizman. On ma dodatkowe skille. Pod klawiszem S lub tutaj skill. Można to nacisnąć i sprawdzić, jakie ma skille. Ten skill leczy peta. Może tu. Ten skill yy, wskrzesza naszego peta, a ten daje pet enemy value. No, że jak będzie bili, to nie będziemy przybijać naszego peta naszym damage'em. Fajerwerki. Idziemy dalej. O, możemy złapać jakiegoś zwierzątko. Wciskamy na prawym, będzie nas atakował. No i będziemy go mieli. Tak, mamy go. Jest już nasz. Ok, jedziemy dalej. O, wypadło coś z niego. Można również nim atakować, albo sam atakuje, jak tu będzie naciśnięty pet defense, defense. A będzie pet rest, to nie będzie atakował. Będzie cały czas przy nas chodził. No i zebraliśmy. No i oddamy misję. Tu pet return, żeby do nas przyszedł, nie bije tam kogoś, żeby do nas przyszedł, żeby było tu przy nas i żeby atakował.
Oddajemy misję. Znowu zielone, niebieskie budki. No ja naprawdę się zmieniło. A tu znowu. Raz but. Okej, ale tym już zajmiemy się w kolejnym odcinku. Na razie dziękuję wszystkim za obejrzenie. Komentował i grał Sachir. Dziękuję. Na razie. Cześć.